Jest pewne zdanie, które całkowicie zmieniło oblicze mojego tradingu. Co ciekawsze, jestem jego autorem i zapisałem je sobie jakiś czas temu w notatniku. Niestety dopiero po czasie zrozumiałem, jaka była jego waga, jak było ono istotne i to, że musiałem rzeczywiście do niego dojrzeć. A brzmi ono w następujący sposób. W tradingu po pierwsze musisz być zarządcą systemu, dopiero później analitykiem czy kimkolwiek innym. I wiem, nie brzmi to dosyć wyjściowo, nie brzmi to pewnie jak najlepszy język polski, który jest możliwy, ba szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę tą stawkę anglojęzyczną, jakim w ogóle jest trader w tradingu i tak dalej. Niemniej jednak to zdanie uświadomiło mi po czasie, jak nakierowało mnie na właściwe tory. No bo kiedy zrozumiemy, że już przetestowaliśmy swoją strategię, jesteśmy na etapie, w którym już mamy zyskowną strategię, no to nagle okazuje się, że właściwie ta cała mityczna analiza rynku i to, co spodziewaliśmy się, że będzie naszą codziennością, ten moment, kiedy siadamy, odpalamy piętnaście monitorów i domyślamy się, jaka dzisiaj jest zagadka, co się dzisiaj wydarzy, nagle sprowadza się do całkowicie, no cóż, nudnego obrazu handlu na rynku, jakim jest sprawdzanie, czy jest nasz setup, czy też go nie ma i to tyle. I to umiejętność trzymania się tego właśnie sprawdzania tego, czy ten setup się wydarza, czy nie, niezależnie od tego trzymania rąk pod tyłkiem, trzymanie się w ryzach w momencie, kiedy go nie ma, to to jest właśnie ten element w cudzysłowie nudny tradingu, o którym mało się mówi i który tak naprawdę po czasie okazuje się jedną z najtrudniejszych rzeczy, bo to trzymanie się systemu jest ważniejsze właśnie niż cokolwiek innego. No bo czym jest analiza w momencie, kiedy mamy przetestowany sensowny system handlowy oparty na prawdopodobieństwie? No w tym momencie nasza analiza to jest nic innego tylko jak przynajmniej próba bezbłędnego wskazania, czy dane przesłanki, które doprowadzają do konkretnego rezultatu, rzeczywiście występują na rynku. Ale to wszystko. Nie ma tutaj mitycznego wręcz szukania jakichś, nie wiem, czy można to nazwać imbalansów, ale przede wszystkim jakiejś błędnej wyceny, jakiejś dziury w całym, tak jak na przykład w Big Shorcie, czy jakiegoś krachu, który może na, naraz po prostu nas przywitać, czy poszukiwanie czarnego łabędzia. Nie, moi drodzy, jest po prostu trzymanie się konkretnego systemu, szukanie konkretnych przesłanek w danym okresie, który definiuje nasza strategia, no i to wszystko. Tylko właśnie to wszystko i aż tyle. I wiecie, trochę jest tak, że to właśnie bycie zarządcą systemu to nagle pokazuje nam, że cechy, które myśleliśmy, że będą nam potrzebne do tego, żeby być dobrym traderem w długim terminie, okazują się troszeczkę dalekie właśnie od tych oczekiwań. Bo nagle nie musimy być wybitną jednostką. Nagle nie musimy myśleć o sobie jako o genialnym matematyku, analityku, czy osobie, która jest w stanie tak naprawdę przeanalizować jak największą ilość informacji. No nie, wręcz przeciwnie. Nagle okazuje się, że my musimy się ogłupiać. Nagle okazuje się, że my musimy wręcz schodzić do tego prymitywnego poziomu, w którym mamy dosłownie napisaną obsługę tego systemu i robimy X, Y, Z i tyle. A im bardziej będziemy starali się, no właśnie, przechytrzyć nasz własny system, tym dla nas gorzej. I moi drodzy, chyba nie ma nic zabawniejszego, nie ma nic po prostu bardziej żenującego dla nas samych niż to, kiedy opracujemy swój system, przetestowaliśmy go wzdłuż i wszerz, na danych z przeszłości, na danych w przyszłości, na danych tu i teraz, wiemy, że on jest zyskowny, wiemy, że daje nam przewagę nad rynkiem, a my staramy się na siłę go przechytrzyć. To jest dla mnie niesamowite, jakby odmęty naszej psychologii, tego w jaki sposób my jesteśmy w stanie na siłę coś, co sami opracowaliśmy, sabotować tylko i wyłącznie dlatego, że nie potrafimy się pogodzić z tym, że ten system może generować straty. No popatrzcie, jakie to jest debilne myślenie. Tylko dlatego, że raz za czas z określonym prawdopodobieństwem ten system traci albo wykazuje ciągi strat i musimy po prostu w dalszym ciągu realizować go tak, jak zasady zakładają, to nie, my jako ludzie potrafimy się obrażać, tupnąć nóżką i powiedzieć do dupy system, szukamy czegoś innego. I tak w tym poszukiwaniu złotego grala jesteśmy w stanie tkwić latami. Niektórzy nigdy z niego nie wychodzą. Ba, do dzisiaj rozmawiam z niektórymi ludźmi, których, których mindset nie zmieni się. Nieważne co im powiemy, to przyjdą i będą starali się wręcz nas jeszcze, ludzi, którzy już doszli do pewnych tez, przynajmniej początkowo, to zrozumieliśmy już gdzieś tam te aspekty związane z tym, żeby trzymać się rzeczywiście systemu, nie skakać z kwiatka na kwiatek, bo złoty graal i tak nie istnieje, to generalnie rzecz biorąc bardzo często my w rozmowie z ludźmi, którzy mają odmienne zdanie, którzy jeszcze są na tym etapie, nie mamy żadnej siły głosu, bo my nie mieliśmy nawet siły głosu w momencie, kiedy samych siebie próbowaliśmy przekonać, że jest inaczej. No chyba nie muszę mówić, ile razy na przestrzeni czasu, na początku naszej przygody, zresztą ile razy ja skakałem z kwiatka na kwiatek, jeśli chodzi o strategię, ale przede wszystkim ile razy nie potrafiłem nawet uwierzyć w to, że moja strategia jest sensowna. Ja miałem dane przed oczami, a potrafiłem to odkładać na bok. Także moi drodzy, bycie zarządcą systemu w tradingu to jest ważniejsza cecha i ważniejszy element pracy niż cokolwiek innego, bo ostatecznie wszystko to, co robimy, będzie się do tego sprowadzać. Jesteśmy tym tak zwanym właśnie system maintainer, ładniej to brzmi nawet po angielsku, czyli taką osobą, która opracowała już to wszystko i teraz musi tylko to konsekwentnie realizować.
I wiecie, nawet jak myślę po czasie, to już handlarzowi z takiej definicji bliżej do takiego zarządcy systemu niż jakiemukolwiek analitykowi. Właściwie ta cała epopeja w mojej głowie, która była utworzona w momencie, kiedy tylko zaczynałem swoją przygodę z handlem, została całkowicie zanegowana. Dzisiaj z perspektywy czasu, kiedy trading był na początku dla mnie czymś niesamowicie emocjonalnym, jeśli o nim myślałem, to dzisiaj potrafi być w momencie, kiedy przechodzę stratnym, stratną serię, kiedy mam stratną pozycję, kiedy nie wezmę dobrego setupu, um, tak jak na przykład wczoraj, bo coś mi wypadło, bo jestem człowiekiem, uwaga, uwaga, prawda? Um, I robię też różne inne rzeczy, to w dalszym ciągu dla mnie niesamowitym jest to, że tak naprawdę te pierwsze emocje na samą myśl o tradingu już upadły, bo no ich nie ma. Zostały zdruzgotane przez element tego, czym on tak naprawdę, czym trading tak naprawdę jest. I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś, kto chce przedstawić wam fałszywą wizję na temat tradingu, stara się sprzedać wam jakiś kurs za pośrednictwem takiej ideologii, nie? Zamiast e, jakichś palm, zamiast e, jakiegoś takiego po prostu wystawnego życia, to pokazuje wam cztery godziny siedzenia na dupie na przykład i czekania, aż pojawią się wasze przesłanki, e, tydzień wyjścia na przykład na minus, później następne parę dni na plus, ostatecznie zakończenie roku e, na przykład na plus, a jest to podyktowane tym, że na przykład siedzieliście po parę godzin, szukaliście danych przesłanek, no i to wszystko. No nagle nie wygląda to tak sexy, nie wygląda to tak pociągająco, nie? Nagle trading zaczyna schodzić tak naprawdę do takiego prymitywnego poziomu i to będzie fascynować mnie, wydaje mi się, zawsze w momencie, kiedy dochodzę do takich wniosków, że przekombinowywanie w niektórych aspektach po prostu cofa nas niesamowicie wstecz. Wiecie, niektóre osoby zarzucają mi na przykład w ramach mojego mentorshipa, że ja przekombinowywuję, że za dużo tam pokazuję. Natomiast no, tutaj akurat dosyć mocno się nie zgodzę, ze względu głównie na to, że ten trade, ten mentorship jest komplementarny, to znaczy, wiecie, on nie mówi tylko o strategii, o modelu wejścia, on mówi przede wszystkim o od prawdopodobieństwa po dane, na których bazuje, po model wejścia, model wyjścia, parametryzację go i sposób analizy, za pośrednictwem którym szukam przesłanek. Jeśli ktoś nie potrafi korzystać z lornetki, jeśli ktoś nie potrafi korzystać ze sprzętu do poszukiwania konkretnych przesłanek, no to niezależnie od tego, jak bardzo bym się postarał to skrócić, nie będę w stanie mu tego przekazać. Tak jak wielokrotnie mówię, nie każdemu musi się to podobać, ale mogę zagwarantować wam jedno w ramach tego mentorshipa, które oglądacie u mnie na YouTubie, że po czasie będziecie się wręcz śmiać, bo wyda wam się to wszystko takie proste, bo będziecie patrzeć na te głupie w cudzysłowie świeczki I struktura rynku będzie dla Was tak oczywista, konkretny fair value gap, konkretny order block, to będzie pierwsza rzecz, na którą Wasze oczy będą spoglądać w momencie, kiedy będziecie widzieć po prostu dany wykres i będzie to wszystko po prostu przychodzić Wam niesamowicie naturalnie, tak jak właśnie zarządcy systemu, tak jak komuś, kto nie patrzy już na jakieś inne rzeczy, tylko osobie, która przede wszystkim skupia się na swoim systemie i stara się być jak najlepszym właśnie w realizowaniu tego systemu. I moi drodzy, dla mnie to jest niesamowite, bo teraz, kiedy patrzę nad tym, na czym ja najbardziej pracuję, to w tym momencie ja mogę powiedzieć, że cała moja praca, cały mój wysiłek w ramach mojej prywatnej spekulacji i tradingu opiewa na tym, żeby nie kombinować. No, to jest nic nie wymagało ode mnie w tradingu tak dużego wysiłku, jak w końcu powiedzenie stop, przestań kombinować. To już ten moment się skończył, ten okres się skończył, znalazłeś strategię. Nie ma nic trudniejszego, bo na samym początku, kiedy my zdobywamy tą wiedzę, jesteśmy jak taka wyścigówka. Jesteśmy dosłownie jak taka rakieta, która zapierdala nie wiadomo ile na godzinę, że pozwolicie, że tu użyję takiego sformułowania, ale naprawdę my po prostu musimy się rozpędzić do takiego poziomu, żeby te wszystkie informacje zebrać, żeby przejść przez całe to bagno, że później, jeśli my myślimy o tym, żeby się w końcu zatrzymać, żeby w końcu rzeczywiście zejść do tego prymitywnego poziomu, w którym trzymamy się tego jednego systemu, w którym nie skaczemy, w którym zdajemy sobie sprawę z tego, co jest istotne, a co nie i brzytwą Ockhama wycinamy wszystko, co jest bezsensowne w naszym tradingu, no to jest to niesamowicie trudne, bo to jest po prostu spowolnienie na zasadzie z pięciuset kilometrów na godzinę do po prostu piętnastu, do trzydziestu czasem, no nie? I ja wiem, że to mogą być moje prywatne odczucia, że ktoś może mieć zupełnie inną, inne podejście do tego, bo ma inny model handlowy. Jasne, że tak. Natomiast cały czas będę uważał, że są pewne cechy, które będą definiować nas wszystkich jako spekulantów, niezależnie od tego, z jakiego modelu konkretnie będziemy korzystać, tylko po prostu będą one komplementarnie wymieniać się między nami i będą po prostu tak naprawdę dotyczyć każdego z nas. I są pewne sposoby, którymi chciałbym się z wami podzielić, dzięki którym, dzięki którym mi dużo łatwiej się właśnie takim systemem zarządza. I moi drodzy, przede wszystkim jest to weryfikowanie, coś o czym często mówię, ale lepiej o tym powtarzać często, bo wiele osób o tym zapomina. To znaczy zrobienie takiego triku w naszej głowie w postaci tego, że weryfikujemy swoją skuteczność na rynku za pośrednictwem właśnie trzymania się zasad. I ja o tym bardzo często mówię, natomiast wiele osób nie do końca to rozumie i później zarzuca mi, że jak ja mam się nagradzać albo jak ja mam się cieszyć z tego, że straciłem dzisiaj kasę na rynku.
Przecież to nie ma sensu kompletnie, przecież to jest w ogóle wbrew całej logice. No tak, handel jest na rynku jest wbrew całej logice. Skuteczny handel jest całkowicie wbrew wszystkiemu, co w nas ludzkie, dlatego że każdy na backteście jest mądry. Każdy, kiedy te świeczki się przewijają, kiedy może z dziesięcio, dziesięciokrotnym przyspieszeniem lecieć przez czas, jest mądry i wszystko wtedy jest ładne i skuteczne, no bo my przecież trzymamy się wtedy tych zasad na pstryknięcie palca, tak? Przecież każdy z nas wtedy jest zyskowny, no bo co to jest tydzień bez zysku, kiedy pojawi, wiemy, że pojawi się następny, zresztą przejdziemy do niego dwoma kliknięciami. No tylko w życiu jest troszeczkę inaczej, nie przejdziemy sobie dwoma kliknięciami, no chyba że macie, nie wiem, jakąś tam jakiś wehikuł czasu, no to spoko, fajnie, wtedy możecie się do mnie odezwać na priv. Niemniej jednak, jeżeli takich rzeczy nie macie, no to musicie przez to przejść i tu pojawia się cała praca. To właśnie tu trzymanie się tych zasad jest najtrudniejsze. I analogicznie tylko i wyłącznie pewnego rodzaju, to jest swoją drogą wieszak, nie wiem czemu mi tu leży, ale niech będzie. Będę wieszakiem dzisiaj was, będę wieszakiem was nauczał. I analogicznie właśnie odpowiednie ocenianie się na bazie trzymania się zasad i naszego psychologicznego podejścia jest niesamowicie ważne. To te, ta zmiana paradygmatu, w którym my nagradzamy się za to, że trzymaliśmy się zasad niezależnie od rezultatu, no bo skoro zdajemy sobie sprawę, że rezultat pojedynczego rzutu monetą, rezultat, nie wiem, tego, gdzie spadnie długopis, niezależnie już od tego, o czym sobie pomyślimy w ramach zrozumienia prawdopodobieństwa, no to jeśli dojdzie do nas po prostu raz a dobrze, że pojedynczy rezultat pozycji nie ma żadnego znaczenia, liczy się całokształt naszych pozycji i ostateczny rezultat w długim terminie, no to dochodzi do nas, że my mamy oceniać się i swój performance za pośrednictwem przede wszystkim tego, jak ten system realizujemy. I tutaj nagradzanie się w najlepszy możliwy sposób może być za pośrednictwem na przykład danego jedzenia, jakichś małych, słodkich rzeczy, żeby wiadomo nie przesadzać, bo tu też nie chodzi o to, żeby się podtruwać cukrem w dużych ilościach, ale coś, co spowoduje, że w naszym mózgu pojawi się taki ząg. Ja na przykład często lubię sobie zjeść jakieś małe, dobre lody, to znaczy zaraz po tym, jak dostanę w dupę na rynku, ja wiem, że to brzmi kuriozalnie, ale coś, co powiedział Tom Hougaard, normalnie ludzie na rynku nie wygrywają. To co, co możemy w tym momencie właśnie zrobić taki trik. Dostajemy w dupę, idziemy na fajny spacer z naszym psem, z narzeczoną, z babcią, ciocią, dziadkiem, z może idziemy na jakąś randkę, nie wiem, bierzemy sobie właśnie dobrego lodzika, bierzemy sobie jakieś ciasteczko, ugotujemy sobie coś dobrego, zamówimy sobie jakieś dobre jedzenie, nie wiem, zrobimy cokolwiek, co będzie całkowicie przeciwne i co sprawi, że w naszym mózgu wydzielą się odpowiednie hormony, które dosłownie tak jak tego pieska, kiedy tresujemy, to nauczą, że to nie jest złe wcale tak dostać w tyłek na rynku, że jeśli trzymamy się zasad i trzymamy się naszej strategii, to to nie jest straszne.
Bo gwarantuję wam, że zresztą jak popatrzycie sami sobie na badania, największe badania, to ludzie po prostu najczęściej dostają w tyłek długoterminowo na rynku przez to, że nie potrafią się pogodzić ze stratą i nie potrafią trzymać odpowiednio zyskownych pozycji. Więc wszystko, na co popatrzycie, ostatecznie sprowadza się do waszego zachowania. A pieniądze to rzecz wtórna. Im bardziej będziecie skupiać się na tych pieniądzach, a nie na zarządzaniu systemem, tym bardziej będziecie po prostu w dupie, niestety. Takie są fakty, moi drodzy. Niezależnie, czy wam się to podoba, czy nie. Więc dla mnie tutaj takie przeciwstawne nagradzanie się w momencie, kiedy rzeczywiście tak naprawdę, no paradoksalnie dostałem w tyłek na rynku, ale krótkoterminowo jakby na bazie tego jednego rozegrania to nie ma kompletnie znaczenia, takie jest prawdopodobieństwo, pomaga mi w znaczącym stopniu. Druga rzecz, która mi niesamowicie pomogła, to zejście z ryzykiem. I tutaj trzeba o tym powiedzieć jasno i wyraźnie, że niestety większość prop firm na przykład jest w stanie wykorzystać właśnie te elementy psychologiczne na was, że niestety, ale jak wy zobaczycie sto tysięcy dolarów na koncie, to wy zwariu-, zwariujecie. Nieważne jak bardzo wydaje wam się, że jesteście inteligentni, to moment, w którym zaczniecie snuć w głowie wizję, że będziecie zarabiać tysiąc, dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy dolarów, albo że widzicie stratę wynoszącą dwa tysiące, dwa tysiące dolarów, będziecie zakochiwać się na przykład w konkretnych kwotach pokroju wasz kapitał wynoszący sto pięć, dziewięćdziesiąt pięć, sto piętnaście, sto dziesięć, tym trudniej będzie wam przejść przez te podstawowe elementy i zrozumieć, że ostatecznie wszystko sprowadza się do zarządzania systemu. I moi drodzy, te firmy będą to stosować, dlatego często zejście z ryzykiem jest niesamowicie istotne. To znaczy, kupcie sobie challenge dziesięć ka, kupcie sobie challenge dwadzieścia ka, albo w ogóle nie kupujcie challenge'a, tylko zróbcie, weźcie sobie, otwórzcie jakieś konto z niewielką kwotą i nauczcie się tam trzymać po prostu zasad. I to już sprawi, że będziecie dużo, dużo dalej niż nawet dojście do jakiegoś pierwszego payouta w momencie, kiedy później i tak go rozwalicie, bo nie rozumiecie tych podstaw. Wie-, wiecie, mi dzisiaj się łatwo o tym mówi, w ogóle każdemu się łatwo o tym mówi, natomiast dojście do tego i uświadomienie sobie tego wymaga niestety przejścia całej tej, tej drogi. I coś, co zawsze podkreślam, moi drodzy, to, że ja o tym mówię, nie oznacza teraz, że macie nastawiać się w swojej głowie, że już tak, że wy tego nie przejdziecie. Też przez to przejdziecie. Ale zawsze podkreślam również jedną najważniejszą rzecz. Przypomnijcie sobie wtedy, że nigdy nie jesteście w tym sami, że przez to przechodzi każdy trader. Każdy trader musiał przez to przejść. Dobrą anegdotą będzie to, że rozmawiałem jakiś czas temu z facetem, który właśnie zatrudniał ludzi do funduszy inwestycyjnych. E, przeszedł naprawdę kilkaset osób.
I on mi jasno powiedział, że do jakby on zatrudniał też ludzi świeżo po studiach i tak dalej. Natomiast wielu z nich przychodziło do niego z naprawdę bardzo ciekawymi modelami spekulacyjnymi, bardzo ciekawymi strategiami, które były zyskowne, które generalnie naprawdę wykazywały zyskowność. Garstka z tych ludzi, i to jest szalenie istotne, garstka z tych ludzi była w stanie dzięki tym modelom długoterminowo zarabiać. Garstka z tych ludzi, moi drodzy. Dlatego, że kontrola emocji była na zerowym poziomie. I wiecie, bardzo łatwo jest wtedy zrobić kontrargument, no to sobie to zaprogramuj, zrób algorytm. No to nie zawsze tak łatwo wygląda. To nie zawsze e, będzie wyglądało w taki sposób. Jeśli ktoś korzysta z biasów hybrydowych i korzysta później z na przykład konceptów I C T albo w ogóle z czegoś nieco bardziej złożonego, no to ten algorytm jest troszeczkę trudniejszy do zaprogramowania i naprawdę wymaga specjalistycznej wiedzy. E, I byłoby to szalenie, szalenie drogie, więc to nie jest tak, że ktoś nam tą kasę wyrzuci tak po prostu o. Więc to jest, uważam, niesamowicie ważne, bo to powinno nam pokazywać, na czym powinniśmy się skupiać. Zresztą Tom Hougaard sam wielokrotnie pisze o tym, Mark Douglas pisał o tym, wiele innych wybitnych osób wspominało o tym w ramach doktor David Paul analogicznie, tak, opowiadał na przykład na wielu swoich wykładach o tym, jak prosił żonę, żeby dosłownie przyszła i go opierdzieliła w momencie, kiedy nie robi czegoś, co zakłada jego strategia. Moi drodzy, Newton miał problem z handlem na rynku. Newton tracił i dostawał w dupę na rynku, nie? Więc jakby musicie zrozumieć, że inteligencja z tym nie ma nic wspólnego. To są elementy, które wręcz inteligentnym ludziom będą bardzo trudne do osiągnięcia. Ha, dlatego pewnie tyle mi to zajęło. <laughs> No, nie, niezależnie od tego, moi drodzy, no takie są po prostu fakty. Trzeba sobie to wbić do łba i będzie wam dużo, dużo łatwiej. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni.